Moi drodzy, już jutro piękna impreza, bezpieczne wakacje na rowerze. Trąbiliśmy Wam o tym ostatnio przez cały tydzień. Bardzo fajna, słuchajcie, akcja. Dostaliśmy do dyspozycji dwadzieścia takich pięknych koszulek festiwalowych e, z Festiwalu Żelaznego Szlaku. Zobaczcie. I mamy e, te dwadzieścia koszulek do rozdysponowania. E, I wymyśliliśmy taką akcję. E, Jutro dwadzieścia pierwszych osób, które przejadą cały żelazny szlak rowerowy, czyli tą wielką pętlę pięćdziesiąt pięć kilometrów i udowodnią nam to na aplikacji, na liczniku, na zdjęciach, że będziemy mieli pewność, że to te osoby przejechały jutro żelazny szlak. Pierwsze dwadzieścia osób dostanie takie zarąbiste koszulki na naszym stoisku Super Koło. Widzimy się jutro. Pamiętajcie, że mamy czterdzieści różnych rowerów elektrycznych do testowania. Jest pyszna gastronomia, są dmuchańce, jest mnóstwo różnych atrakcji. Widzimy się jutro w Zebrzydowicach i będziemy się świetnie bawić, bo pogoda ma być rewelacyjna. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!